Proszę Państwa, już kończymy nagrywanie na, z Wigilii piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego na Placu Dworcowym. Jak zadowolony jesteś z Wigilii?
Tak, masie. I miłego, wesołych świąt masie. I dziękuję bardzo. Może, żebym miał opłatek, to bym się podzielił masie z panem. Dziękuję bardzo jeszcze raz masie.
Z Bogiem, z Bogiem. A jak masz na imię?
Ja?
Tak?
Sebastian.
Sebastian z Elbląga.
Tak.
Pozdrawia wszystkich w Elblągu i na całym świecie.
Tak. Tak.
I wszystkim życzę, żeby uwierzyli w Boga i w Jezusa Chrystusa.
Tak. Tak.
A jak masz na imię?
Ja, Piotr i również za wszystko dziękuję.
Piotr.
Miłe podarunki. Dziękuję ślicznie. Zdrowych, wesołych świąt.
Dziękuję. I tak smaczne jedzonko?
Bardzo smaczne.
Tak, dobre, masie, dobre jedzonko masie, wszystko masie.
Bardzo smaczne. Dobre.
Dziękuję bardzo jeszcze raz i wesołych świąt masie panu życzę masie. O, a tu mama jest moja.
I wszystkim na całym świecie.
Dobrze.
Też.
Bardzo dobra.
O, mama mówi, mama.
Bardzo dobra.
Mama, Grażyna.
A, ja wiem, a jak ty masz na imię?
Sebastian.
A, mama Sebastiana Grażyna mówi, że bardzo smaczne, tak?
Bardzo dobra.
Bardzo dobre. To to gratuluję.
Pycha.
Pycha.
O.
A to są ludzie dobrego serca, którzy pomagają. Ten gość to tu zawsze poświęca, stoi czasami po pięć godzin i poświęca czas dla ludzi potrzebujących pomocy. Gratuluję mu i z Bogiem.
Dziękujemy bardzo.
No tej pani to nie widziałem, ale chyba też pomaga.
My jesteśmy tylko tutaj gośćmi.
A, to są dwie dziewczyny przy, przyszły w goście, tak?
Tak, tak.
No, dobrze.
Siostry pomagającego.
Dobrze, a siostry pomagającego, to z Bogiem. Ale pomagającego macie super. Jak to wasz brat, to gratuluję wam. Ja trochę ich znam z widzenia, wiesz?
Wszystko się nagrywa.
No. A tu następny.
Panie, a pan zupkę jadłeś?
Nie jeszcze.
To, to albo bigosik?
Jeszcze nie. Zaraz, zaraz, poczekaj.
Smacznego.
Już? A ty jadłeś?
Ja jadłem, bigosik.
Jest dobre?
Bardzo dobry.
O, witamy panią. Tu uśmiechnięta dziewczyna. Ale jeszcze są?
Są, dla pana też paczuszkę?
Ty, a to może ktoś jeszcze nie dostał.
Ale ja nie dostałem.
O, kolega może dostać. Dostanie paczuszkę?
No to ja nie wiem, to już Piotr bardziej
Piotr, dasz mu?
Nie.
Nie dasz?
Dam. Jak potrzebujący, to dam. Potrzebujący, to damy.
A jak nasza koleżanka ma na imię?
Jak mówi, jak, jak potrzebujący, to dam.
Ania. Ania pomaga nam tutaj, nie, nie siedzi w domku, tylko pomaga dla ludzi potrzebujących.
Tam na, na zupkę zapraszamy.
Gratulujemy jej.
Panie Stanisławie,
I życzymy jej wesołych świąt. Już idziemy.
to paczuszkę dla pana damy, tak? Jak potrzebują.
Słuchajcie, nawet, nawet Wojtek dostanie paczuszkę.
Dziękuję.
Gratuluję za to, że tutaj nagrywa, bo on tutaj też poświęca swój czas, nagrywa ten program. Gratuluję.
Dziękujemy.
A pokaż co jest w tej paczce.
Ale przechodzimy na bok, nie blokujemy.
Dobra, już idziemy. Tak, panie prezesie?
Dziękujemy Ci, gratulujemy i wesołych świąt.
Ja mam dużą rękę to.
Dzięki Ci za poświęca swój czas. Wojtek! Wojtek, no to może sobie zupę jeszcze wziąć.
Zjadłem już.
Dobra?
Bardzo dobra, bardzo dobra. O, cześć.
A ten, poczęstuję się pan zupką?
Zaraz, a z czego to jest zupka?
Grzybowa.
A, grzybowa, to tak. Nie, jeszcze nie.
Proszę bardzo, gorąco.
To już, już, już.
Stasiu, zjedz, zjedz, ja pokręcę.
Dobra. No, proszę Państwa, o, nawet Wojtek, lubi zobacz, nawet o takiej pięknej dziewczyny dostałem zniżkę, nie? Która siedzi tutaj, jest i tam poświęca czas, pomaga ludziom potrzebującym pomocy. To błogosławiony świąt życzę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. A ja sobie zjem zupkę. Także dziękuję za zupkę.
Nagrywać proszę, nagrywać proszę, że
Nagrywamy.
Właśnie.
No Stasiu, smacznego.
Ale zobaczcie Państwo, super gorąca, parująca, nie?
O, jaka zupka, piękna.
Widać czyściutka w opakowaniu. A wy na zupkę jedliście? Jeszcze chcecie? To jeszcze by trzeba było komuś dać tej zupki, nie?
Smacznego.
To dziękuję, ja sobie zjem. To dzięki. Życzymy.